Gdy pękają tamy, woda kipi w studni, piękno wbija topór w żyły dłoni mej. Szukam twego cienia, ciepła twoich spojrzeń, wyobrażeń dobra w każdym uderzeniu. Pęka zapora w tobie, wypływasz na głębie, chwytasz okiem piękno i giniesz w odwrocie. Zapada zmrok jak mgła. Pływasz w ciemności nocy. Przypadkowy dotyk już nie budzi cię. Ciepło kamienia rozdziela prawdę od subiektywnej prawdy. Uderzenia rosną jak las na skórze kamiennego serca. Spadajmy w piekło wspomnień. Oczy lśnią od szram. Każde spojrzenie w tył odsuwa nas od przyszłości. Prawdziwa odpowiedź na niezadane pytanie ma smak wartości marności, ma gorzki smak zakończenia. Nie ma odwrotu, wiatr zapala latarnię. Wszyscy patrzą ci w serce, czekają na kolejny upadek.